Ostatnim w tej rundzie pytań pan poseł Sośnierz.
Ja mam pytanie na przykładzie jedynki z Katowic do Warszawy, ale myślę, że to dotyczy również w tym samym stopniu wielu innych dróg. Tam możemy obserwować na bardzo długich, wielokilometrowych odcinkach rozkopane fragmenty drogi, w związku z tym towarzyszące im zwężenia, na których niewiele się dzieje albo tylko na bardzo małych fragmentach tych rozkopanych odcinków. Ja mam pytanie, kiedy Państwo zmienicie filozofię budowania tych dróg, remontowania tych dróg w taki sposób, żeby było to korzystne dla użytkowników, kierowców, a nie wykonawców czy urzędników. Powinny być robione krótkie odcinki w krótkim czasie, w sposób zaplanowany, tak żeby ten odcinek był remontowany jak najkrócej, a nie rozkopany przez pół roku, przez rok, przez wiele miesięcy, bo na tym tracą użytkownicy, to tworzą się korki, powstają wypadki na tych zwężeniach. Te zwężenia są zdecydowanie mniej bezpiecznymi odcinkami dróg niż normalna droga pełnej szerokości. Więc nie bardzo rozumiem, dlaczego tak długie odcinki są wyłączane jednocześnie z ruchu. Dlaczego nie budujemy krótszymi odcinkami i dlaczego te remonty są tak rozwleczone w czasie? Dlaczego kiedy już wchodzi wykonawca, to powinno być wszystko jak po sznurku. Codziennie po prostu kolejny etap, a nie, że przez dłuższy czas, przez miesiąc widzimy, że na danym fragmencie zupełnie nic się nie zmieniło. No to po co go zamykaliśmy? To trzeba było najpierw skończyć jeden, potem otworzyć ten drugi. Dlatego pytanie, kiedy, czy i kiedy planujecie Państwo zmienić tę filozofię budowy dróg? Drugie pytanie. Wcześniej w którejś z udzielanych odpowiedzi odpowiedział Pan, że jakiś odcinek drogi, tam bodajże w okolicach Łodzi to chyba było, nie będzie wybudowany, ponieważ nie ma go w planie zatwierdzonym przez Unię Europejską. To ja się chciałem zapytać, czy my jesteśmy już całkiem jakąś kolonią brukselską i nie możemy budować dróg zgodnie z naszymi własnymi priorytetami, to musimy czekać na zatwierdzenie Brukseli, łaskawe zatwierdzenie Brukseli każdego odcinka, który potrzebujemy. Dziękuję.
Dziękuję, panie ministrze. Proszę bardzo.
Łatwiej będzie mi, jeżeli od razu odpowiem na pytanie pana posła Sośnierza. Ocena tempa budowy dróg w Polsce przez kraje, szczególnie Europy Środkowej, jest zupełnie inna niż pana posła. Czesi, Słowacy, Węgrzy, Rumuni, Bułgarzy, czyli te kraje... Proszę?
Czyli te kraje, które są powiedzmy no, w podobnej sytuacji jak my, ale też tutaj podpowiada dyrektor Żuchowski, Niemcy, zazdroszczą tego tempa inwestycyjnego, które dzieje się w tej chwili w Polsce. I to mówię z pełną odpowiedzialnością, naprawdę wzorują się na naszym systemie budowy. I to mówię bardzo poważnie, nie słodzę, nie kadzę nikomu, nie chodzi o mnie, nie chodzi o obecnego ministra infrastruktury, tylko naprawdę to, co się dzieje w ciągu ostatnich lat na polskich drogach, na polskiej sieci, jeżeli chodzi o tempo realizacji, sprawia pozytywne wrażenie, jeżeli chodzi o inne kraje Unii Europejskiej, te kraje Europy Środkowej, ale też kraje Europy Zachodniej. I to jest wynik dyskusji, spotkań, wymiany doświadczeń, jeżeli chodzi o nasze wspólne relacje. Natomiast jeżeli chodzi o odcinek drogi, o którym wcześniej mówił pan minister Grabarczyk, no to nie jest tak, jak pan poseł teraz myśli, że tak jest. Sieć bazowa, czyli ta sieć wskazana jako najbardziej istotna z punktu widzenia połączeń całej Europy, ma zapewnione finansowanie unijne. I tyle. I oczywistym jest, że w interesie każdego kraju jest realizacja tej sieci bazowej, no bo na nią można otrzymać refundację ze środków unijnych i w pierwszej kolejności realizuje się te zadania, na które można pozyskać środki zewnętrzne, bo dzięki temu można zrobić więcej i szybciej. To jest oczywista zasada i tak postępuje każdy. Ta sieć bazowa, która została wyznaczona wspólnie, jeszcze raz powtarzam, wspólnie, czyli to są to drogi o tym charakterze transgranicznym, międzynarodowym, są realizowane przy udziale środków unijnych i chyba dobrze, że się tak dzieje. I chyba dobrze, że tutaj też jesteśmy skuteczni, że alokacja środków z POIŚ-u, jeżeli chodzi o inwestycje drogowe, jest na wysokim poziomie, o czym świadczy ostatnia informacja przekazana przez Centrum Unijnych Projektów Transportowych, że tutaj swobodnie ta perspektywa, która w tej chwili kończy się, czyli te najbliższe 3 lata, zostaną wykorzystane i wszystkie środki, które zostały na budowę dróg przewidziane w ramach budżetu unijnego, zostaną wydatkowane. Pytania wcześniejsze. Pytanie o obwodnicę Głogowa. Dementuję, jakobyśmy cokolwiek przedłużali. Dementuję, niczego nie przesuwamy, niczego nie hamujemy. Trwają prace przygotowawcze polegające na ustaleniu przebiegu tej drogi i wydaniu decyzji środowiskowej. Nie mamy tutaj żadnych jakichś niepokojących sygnałów w tym temacie, w tym zakresie. Jeżeli chodzi o przejazd drogą numer 22 w miejscowości Dobiegniewo, poprosiłem o sprawdzenie natężenia ruchu na tym przejeździe. Jeżeli uda się to zrobić dzisiaj, to za chwileczkę to podamy. Jeżeli nie, to najnowsze badania, jeżeli chodzi o natężenie ruchu na wszystkich drogach krajowych w Polsce, są właśnie prowadzone w tym roku i rozpoczynają się na dniach, także będziemy mieli świeże dane, jeżeli chodzi o natężenie ruchu na ciągach dróg krajowych. One będą obrazować, no, czy dana droga, czy dany odcinek jest faktycznie zatłoczony, jak wygląda w tej chwili migracja samochodów, jak wpłynęły na to nowe odcinki dróg szybkiego ruchu, czyli nowe odcinki autostrad, dróg ekspresowych, które od ostatniego pomiaru ruchu wykonanego w 2015 roku zostały oddane do użytku kierowców, bo one w bardzo wielu przypadkach zastępują dotychczasową trasę i to właśnie one są wykorzystywane, szczególnie jeżeli chodzi o pojazdy ciężkie, i o szeroko rozumiany tranzyt. Jest informacja, 3000 samochodów na dojeździe do Dobiegniewa. No nie jest jakieś to bardzo duże natężenie ruchu. No, wspomniana obwodnica Kalisza, tam faktycznie ten ruch w samym centrum jest blisko 10 razy większy. Ponad 20 tysięcy pojazdów w Kaliszu, a tam obwodnicy nie ma. Jeżeli chodzi o formułę PPP, nie wiem skąd ten wniosek, że nie ma chętnych na realizację w tej formule zadań drogowych. Tak jak powiedział wcześniej pan dyrektor Żuchowski, 16 grudnia odbyło się spotkanie między generalną a potencjalnymi wykonawcami. Być może pan dyrektor może coś więcej na temat tego spotkania powiedzieć. Są również na sali przedstawiciele firm, także też zachęcamy do tej dyskusji. To nie widzimy takiego zagrożenia, że nie będzie chętnych do realizacji inwestycji drogowych w tej formule partnerstwa publiczno-prywatnego. Jeżeli chodzi o obwodnicę Starogardu, no cały czas nie mamy zakończonej procedury, za którą odpowiada miasto, tak? Czyli przygotowanie wariantu wraz z decyzją środowiskową, zgodnie z porozumieniem, zgodnie z umową. Ta praca musi zostać wykonana przez władze miasta. I na tą chwilę nie mamy tej dokumentacji, aby móc przystąpić do realizacji, tak? Czyli do ogłoszenia przetargu na projekt Buduj. Czekamy na to, aż miasto wywiąże się z tego obowiązku i dostarczy taką dokumentację, która będzie pozwalała na realizację tego zadania. Dziękuję bardzo. Aha, jeżeli chodzi o drogę krajową numer 22 i Gorzów, to tą drogą, z racji tego, że Gorzów jest miastem na prawach powiatu, zarządzają władze samorządowe i to samorząd jest w takiej sytuacji odpowiedzialny za modernizację, za wytyczenie nowego przebiegu i za to, co się dzieje na sieci wszystkich kategorii dróg w mieście na prawach powiatu.
Pan poseł
Także to jest...
Ale państwo musicie...
Pani poseł, udzielę pani głosu.
Przepraszam.
Natomiast do tej pory nie trafił żaden monit, jeżeli chodzi o zmianę przebiegu tej drogi krajowej nr 22. Prosimy może o korespondencję od władz miasta, będziemy się nad tym tematem zastanawiać. Do nas, do Ministerstwa Infrastruktury taki monit nie trafił.
Jeszcze dodatkowe pytanie tutaj chciał zadać pan poseł Sośnierz, później jeszcze pani poseł Sibińska na chwilę.
Zupełnie chyba nie zrozumieliśmy się z tym pytaniem. Załóżmy, że jest tak, jak pan mówi, nie mam danych, żeby to kwestionować, że tempo budowy dróg globalnie jest imponujące. Załóżmy, że nawet najlepsze na świecie. Natomiast jeśli w skrajnym przypadku, bo najprościej nie w skrajnym przypadku to pokazać, wyłączymy od razu całą drogę na całej długości, to nawet przy imponującym tempie posuwania się naprzód, przez większość czasu zdecydowana większość tej drogi będzie martwa. Zdecydowana większość tego remontu będzie martwa. Więc budujemy to zbyt długimi odcinkami, na których w większości nic się nie dzieje. Lepiej z punktu widzenia bezpieczeństwa i wygody kierowców budować mniejszymi odcinkami, w których prace zaplanowane są w taki sposób, żeby ten odcinek był jak najkrótszym czasie włączony. Co do drugiego pytania, to w pełni w zasadzie podzielił pan moje obawy, to znaczy, że nasze priorytety nie są wyznaczane naszymi potrzebami, tylko możliwościami finansowania z Unii. Dziękuję.
Nie, to są nasze priorytety, które zostały uznane przez władze unijne i dzięki temu mogą być realizowane przy udziale środków zewnętrznych.
Dziękuję. Pani poseł Sibińska.